Jeśli diabelski plan zniszczenia mszy wszechczasów przez wrogie tradycji katolickiej siły wewnątrz Watykanu wejdzie w życie, to setki kapłanów i dziesiątki tysięcy wiernych w Polsce zostaną bez mszy świętej. Zostaną pozbawieni kultu katolickiego. Znany ze swych krytycznych wypowiedzi w stosunku do papieża arcybiskup Vigano, oskarżony o schizmę. Co ma wspólnego drapieżnik seksualny i kolega papieża jezuita Marko Rupnik z ogromnym malowidłem na ścianie Bazyliki Miłosierdzia w Fatimie? Zapraszam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Trudno być katolikiem, ale warto. Ja nazywam się Maciej Świerzyński, a to jest kolejny odcinek serii Podane na świeżo. Zanim zaczniemy, proszę Was bardzo, nie zapomnijcie wcisnąć tego czerwonego przycisku subskrybuj pod filmem. Was to może wiele nie kosztuje, a nam bardzo pomoże w dystrybucji naszych treści. A więc bardzo Was proszę o kliknięcie tego przycisku subskrybuj. Nasz pierwszy niezależny film dokumentalny Ukryty skarb Kościoła można obejrzeć, klikając w link pod tym odcinkiem.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Introibo ad altare Dei.
Właśnie wróciliśmy z Fatimy i mamy dla Was wiele cennych i ciekawych informacji. O niektórych z nich pewnie wiedzieliście, a inne będą dla Was ogromnym zaskoczeniem. Opowiemy o nich w kolejnych odcinkach. Jednocześnie już w tej chwili nawet przygotowujemy krótki reportaż z tego wyjazdu. Jak już jesteśmy przy Fatimie, to czy naprawdę twarz współczesnego Kościoła musi reprezentować tak brzydka twarz Pana Jezusa, a jego budynki muszą przypominać betonowe bunkry rodem z socrealizmu?
Prawda, że ta brzydota w domu Pana oburza? Tak jakby komuś zależało, aby obrzydzić ludziom katolicyzm. Zachęcam do nauki Ojcze Nasz po łacinie. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Arcybiskup Vigano w niedawnym oświadczeniu poinformował, że Watykan rozpoczął przeciwko niemu proces kanoniczny w związku z wypowiedziami, w których arcybiskup Vigano stwierdza, że papież Franciszek nie jest prawowitym papieżem, a Sobór Watykański II jest nieważny i powinno się go unieważnić. Na postawione zarzuty arcybiskup Vigano odpowiada, że jest to dla niego naprawdę zaszczyt. Dlaczego arcybiskup Vigano jest tak bardzo nielubiany przez osoby stojące przy władzy w Stolicy Apostolskiej? Ano jest on jednym z głównych, ile nie głównych krytyków pontyfikatu papieża Franciszka, a poznaliśmy go przede wszystkim z ujawnienia informacji o drapieżniku kardynale McCarricku, który przez większość swojego życia wykorzystywał seksualnie chłopców i mężczyzn w swojej plażowej rezydencji. Arcybiskup Vigano zarzucił wtedy papieżowi, że w 2013, będąc świadomym ciążących na kardynale McCarricku zarzutów, nie podjął odpowiednich działań. Wręcz przeciwnie, zezwalając na dalszy rozwój zawodowy kardynała. Te wydarzenia sprawiły, że arcybiskup Vigano z biegiem lat stawał się w swoich wypowiedziach coraz bardziej krytyczny i radykalny, co ostatecznie doprowadziło go do opinii, że kardynał Bergoglio został nielegalnie wybranym papieżem, że kardynał Bergoglio nie jest papieżem. A Sobór Watykański II, którego efektem było wiele niszczących Kościół katolicki reform, jest nieważny. Co do samego arcybiskupa Vigano, to pomimo wielu trafnych wypowiedzi mam czasami z twierdzeniami arcybiskupa Vigano pewne kłopoty. Weźmy na przykład tą jego wypowiedź na temat rzekomej ważnej roli Rosji w obronie cywilizacji zachodniej. Nie powiem, byłoby to możliwe, ale najpierw Rosja musiałaby się nawrócić na katolicyzm. A to, jak przyznacie, jest bardzo mało prawdopodobne. Do tego potrzebny jest po prostu cud boski. Myślę, że generalnie powinno się kierować zasadą, która każe ostrożnie podchodzić do kapłanów, szczególnie tak zwanych wolnych elektronów, czyli księży, którzy postanowili w pojedynkę walczyć ze złem tego świata. Bycie samemu, samotnemu, bardzo często utrudnia szersze patrzenie na ważne sprawy. Obiektywne patrzenie na ważne sprawy. Po prostu czasami warto się kogoś poradzić. Papież toleruje swojego kolegę jezuitę i drapieżnika seksualnego, który przez ponad 20 lat stręczył psychicznie i fizycznie siostry zakonne ojca Marko Rupnika, czy pochwala zachowania kolejnego jezuity ojca Martina, nazywającego związek dwóch panów małżeństwem. Jednocześnie prześladuje kapłanów tradycyjnych jak kardynał Burke czy biskup Strickland, a obecnie grozi ekskomuniką arcybiskupowi Vigano, strasząc go schizmą. I dlaczego? Tylko dlatego, że ten ostatni otwarcie go krytykuje. Dla myślącego katolika, któremu na sercu leży dobro Kościoła, dla katolika, który jest wierny tradycji ojców Kościoła, wydaje się to co najmniej dziwne. Żeby nie powiedzieć bardzo niesprawiedliwe. Papież z jednej strony mówi, kim że jestem, żeby mógł osądzać, a z drugiej strony twardo i radykalnie osądza, bo oskarżenie o ekskomunikę to wytoczenie ciężkiego działa. Najwidoczniej ta zasada stosowana jest tylko i wyłącznie w stosunku do zwolenników papieża Franciszka, postępowców, lizusów, moralnych degeneratów, upadłych kapłanów. Czy tak ma wyglądać urząd papieski i jego nieomylność? Czy tak ma wyglądać papieska sprawiedliwość? Papież Franciszek, który tak dużo mówi o tych imigrantach tak zwanych, wiele czasu poświęca im na wizji, na różnego rodzaju wypowiedziach, które mają nas uczulić na tych biednych przybyszów, którymi powinniśmy się zająć i zaopiekować bezkrytycznie. Papież, przedstawiając nam tylko tą dobrą stroną imigracji budującej społeczeństwo, pomija jednocześnie całkowicie tą złą stroną, tą niszczącą stroną imigracji. Franciszek staje w szeregu z liberalną elitą światowych przywódców, po prostu z neomarksistami. Jak pokazały nam niedawne wybory do Eurokołchozu, czyli wzrost znaczenia opcji prawicowej, coraz więcej Europejczyków, w tym katolików, nie podziela wizji papieża. Jak Europa to tylko katolicka, gdzie króluje jeden Bóg w Trójcy jedyny i jedna królowa, Najświętsza Maria Panna. Precz z neomarksistowską zarazą, dla niepoznaki nazywaną lewicą, Zielonym Ładem, zrównoważonym rozwojem, no a w kościele neomodernizmem. Mamy bardzo smutną informację, która jeśli się potwierdzi, będzie ogromnym ciosem dla tych wszystkich, którzy kochają mszę wszechczasów. Na naszych oczach historia zatoczyła koło. Z wiarygodnych źródeł dowiadujemy się, że na Watykanie przygotowywany jest dokument. Dokument ograniczający mszę wszechczasów. To takie déjà vu. Ci, którzy pamiętają Traditionis Custodes. Dokument, który w swojej mocy będzie dużo gorszy, dużo bardziej niszczący dla mszy łacińskiej niż motu proprio Traditionis Custodes, o którym notabene też chodziły pogłoski na 2-3 miesiące przed jego opublikowaniem. Dokument jest wspierany przez watykańskiego sekretarza stanu kardynała Pietro Parolina, zagorzałego likwidatora mszy tzw. Trydenckiej. Jak wiemy z przecieków, został już przedstawiony draft pisma papieżowi Franciszkowi. Jeśli dokument, o którym mowa, stanie się faktem, to możemy spodziewać się próby ostatecznego rozwiązania kwestii katolików tradycyjnych, która składać się będzie z następujących etapów. Pierwszym krokiem będzie zezwolenie na odprawianie mszy wszechczasów tylko i wyłącznie kapłanom z zatwierdzonych i wskazanych przez Watykan instytutów i bractw. Tak, moi drodzy, ten jeden ruch spowoduje zniknięcie do 90% miejsc celebracji mszy tzw. Trydenckiej z powierzchni ziemi. Drugim krokiem będzie pozbawienie możliwości wyświęcania biskupów przez Bractwo Świętego Piusa X. Wszyscy wyświęceni będą uznani po prostu za schizmatyków. W trzecim kroku Watykan zacznie naciskać na instytuty i na bractwa, aby sakramenty przez nich udzielane były wyłącznie według zreformowanych ksiąg. W kolejnym kroku Rzym stopniowo wymusi na bractwach i instytutach wprowadzanie do tradycyjnej liturgii tzw. Nowinek typu nowe nauczanie, ministrantki, języki narodowe. W piątym kroku, kiedy msza sprawowana w bractwach i instytutach nie będzie się już znacząco różniła od nowej mszy, Watykan stwierdzi, że działalność bractw i instytutów nie jest już potrzebna i nie ma racji bytu, więc je zamknie. Operacja wyrugowania katolickiej mszy w klasycznym rycie rzymskim zostanie zakończona powodzeniem. Kilka lat temu po Traditionis Custodes zadałem jednemu z kapłanów pytanie, czy zabiorą nam mszę świętą. On spojrzał na mnie i odpowiedział: zabiorą, jeśli my na to pozwolimy. Co my, katolicy, co ja i ty możemy zrobić, aby temu niszczycielskiemu planu zapobiec, aby do tego nie dopuścić? Umieszczajmy nasze pieniądze tam, gdzie jest nasza wiara. Świętej pamięci ksiądz Kneblewski kiedyś powiedział w rozmowie, że wierni uczęszczający na mszę wszechczasów należą do hojnych darczyńców. Ostrzegajmy biskupów, że jeśli spróbują zabrać nam mszę wszechczasów, to nie zobaczą naszych pieniędzy. Jakiekolwiek darowizny i datki uzależniajmy od utrzymania w diecezjach miejsc sprawowania kultu katolickiego, czyli mszy wszechczasów. Nikt nie ma prawa zakazać nam uczestnictwa w katolickim kulcie. To nasze święte prawo. Nasze pieniądze popłyną w miejsca, gdzie sprawowana będzie msza wszechczasów. Organizujmy się w protestach przed kościołami czy diecezjami, które zechcą zlikwidować, zakazać odprawiania mszy wszechczasów.
Może będzie trzeba organizować protesty w samym Rzymie na placu Świętego Piotra. Tam się wtedy też zobaczymy. Wysyłajmy listy do biskupów, kiedy przyjdzie czas, z prośbą o utrzymanie mszy wszechczasów. Bądźmy w stałym kontakcie. Piszcie do nas, przesyłajcie informacje o wszelkich przejawach dyskryminacji was, katolików, czy mszy świętej, czy planach odebrania wam liturgii tradycyjnej. Nie zapominajmy oczywiście o modlitwie. Módlmy się za kapłanów i szczególnie za papieża, o światło Ducha Świętego, tego katolickiego. Modlitwa ponad wszystko. W tym momencie musimy się modlić tak, jakby wszystko zależało od Boga, ale zachowywać się i działać tak, jakby wszystko zależało od nas. I nie zwracajmy uwagi na tych wszystkich, którzy cieszą się, że Watykan opiłowywuje tradycyjnych katolików. Lepiej iść pod prąd razem z naszym Panem Jezusem Chrystusem, niż płynąć jak zdechła ryba ze ściekiem herezji. Dla tych wszystkich, którzy chcieliby bardziej poznać mszę katolicką mszę świętą i jej istotę i cel, serdecznie zachęcam do lektury. Mam tutaj w ręku kilka pozycji ciekawych, z którymi warto się zapoznać. Pierwsza to <clears throat> komiks Twoja msza święta. Została ona wydana w 1954 roku, więc obrazki i styl jest na miarę tamtych czasów. Jednak tłumaczenie mszy świętej, co tak naprawdę oznacza msza święta, jakie są cele mszy świętej, jej istota, zachowania kapłana, co mówią, co powinny mówić wiernemu podczas mszy. To wszystko znajdziecie w tej cieniutkiej książeczce, z której skorzystać mogą nie tyle dzieci, ale też dorośli. Świetna pozycja, którą Wam polecam, bardzo przystępna, przystępnym językiem napisana. Kolejną książeczką, którą mam tutaj przy sobie, jest książeczka Msza Święta i Tajemnice Życia Zbawiciela. Przeżywaj mszę świętą wszechczasów w wyjątkowy sposób. Ta krótka, ale jakże praktyczna książka udowadnia, że każdy, nawet najmniejszy ruch czy gest kapłana w czasie mszy świętej ma swój głęboki sens i znaczenie. Dzięki tej publikacji czytelnik będzie bardziej świadomy, co w danej chwili dzieje się na ołtarzu. Książeczka króciutka, też cieniutka, Msza Święta. My bardzo często, my katolicy wychowani w tej rzeczywistości, w której przyszło nam żyć, którzy uzyskali taką, a nie inną edukację i religię w szkole mieli na takim poziomie, jakim mieli, czyli praktycznie niczego się nie nauczyli. Dopiero chodząc na mszę wszechczasów zdajemy sobie sprawę, jak ważna jest po pierwsze sama msza święta, ta liturgia, która jest najświętszą ofiarą Pana Jezusa Chrystusa, a po drugie, jak ważne są poszczególne gesty, które kapłan na ołtarzu wykonuje.
W mszy wszechczasów nie ma, moi drodzy, przypadku. Tam nie ma gestów, które nie powinny się w ogóle znaleźć. Tam nie ma chwili zawahania ze strony kapłana katolickiego. On dosłownie i dokładnie wie, co w danym momencie ma wykonać, jak ruch ma wyglądać i co ten ruch oznacza dla całej liturgii. Gesty same w sobie wymawiają, wypowiadają, one mówią, co się dzieje w trakcie mszy świętej. One są jakby interpretatorem męki Pana Jezusa, która się właśnie w tym momencie, bezkrwawej męki Pana Jezusa, która się właśnie w tym momencie odbywa. Jeżeli już poznacie mszę świętą sami dobrze, będziecie skupieni i będziecie rozczytywali się w tych gestach, będziecie rozpoznawali, kiedy co kapłan robi i co ten gest oznacza w całej tej liturgii, otworzy się przed wami nowa, kompletnie nowa rzeczywistość. Zacznijcie czytać mszę świętą, prawdziwie ją czytać. Nie tylko zmysłami gdzieś tam odbierać przypadkiem, bo tutaj coś usłyszałem, tam jakieś słowo, a tu zobaczyłem, że kapłan się przesunął. Nie, wy będziecie czytać tą mszę świętą jak przepiękną, cudowną, niekończącą się opowieść. Dopiero wtedy ta msza będzie w stanie was ubogacić. To jest coś pięknego, naprawdę serdecznie polecam. I dla bardziej wytrwałych i może zaawansowanych, że tak powiem, katolików czy wiernych uczęszczających na mszę wszechczasów, mam książkę pod tytułem Msza Wszechczasów. Są tu zebrane różnego rodzaju wypowiedzi z życia, wypowiedzi arcybiskupa Marcela Lefebvre'a z jego życia. I jeżeli tutaj miałbym zacytować fragment z tyłu opisu, to mogę wam przeczytać, aby móc lepiej rozważać to wielkie misterium. Zebraliśmy w tym tomie liczne fragmenty z jego mów oraz pism, które po połączeniu i pogrupowaniu tworzą bardzo bogaty komentarz do liturgii mszy świętej, jej istoty, struktury poszczególnych tekstów liturgicznych, gestów kapłana, czy też przedmiotów kultu. Ich lektura pozwoli na nowo odkryć ów skarbiec, który jest świętą ofiarą mszy świętej. Skarbiec dla wielu ukryty. Czyli praktycznie to jest to, co mówiłem przed chwilką, opowiadając o tej krótkiej książeczce, tylko że tak jak ta książeczka można ją uznać za pozycję dla początkujących, dla tych wszystkich, którzy niedawno znaleźli się na mszy świętej, albo już są od jakiegoś czasu, ale tak naprawdę nie zagłębiali się jeszcze w jej istotę, w to, co tak naprawdę msza, czym tak naprawdę msza jest i co nam mówi, co nam opowiada, to ta pozycja jest zdecydowanie przeznaczona dla tych wszystkich, którzy już wiedzą, czym jest msza święta, już mają pewne pojęcie, już potrafią ją czytać, ale chcą bardziej poznać istotę, bardziej się, czy z większym rozumieniem rozczytywać się mszy świętej. Podsumowując, jest to książka dla bardziej zaawansowanych uczestników mszy świętej, dla bardziej zaawansowanych katolików. Na koniec mogę wam dopowiedzieć jedną rzecz. Pamiętajcie, że W życiu katolika, w naszym życiu, najważniejsze są trzy kwestie. Pierwsza to Różaniec Święty, modlitwa na Różańcu Świętym. Wtedy, kiedy macie chwilę, może macie jej mało, zawsze miejcie w ręce ten mały różaniec. Nawet jedną dziesiątkę, są takie mini różańce, można sobie je nabyć. Trzymajcie je w kieszeni. Módlcie się. Stojąc na przystanku, jadąc w autobusie, jadąc samochodem, w poczekalni, czekając do lekarza. Módlcie się na Różańcu Świętym. Druga rzecz, Eucharystia. Uczęszczajcie na mszę świętą. Przyjmujcie Eucharystię. Czerpcie z tej wody życia, z tych łask, jakie udziela nam Pan Jezus Chrystus. I trzecia rzecz, czytajcie książki katolickie. Poszerzajcie swoją wiedzę. To jest potężna broń, moi mili. Przecież to wszystko, co my jesteśmy w stanie zebrać tutaj na tym łez padole, mówię o rzeczach materialnych, z dnia na dzień mogą nam to odebrać. Możemy to stracić. To wszystko, co my pozyskamy, czym się wzbogacimy, czym wzbogacimy nasz umysł i duszę, to zostanie z nami na wieki. To zostanie z nami do godziny naszej śmierci, do minut naszej śmierci i dalej. Przez to będziemy się też wspaniale rozwijać. Nikt nam nie wciśnie, mówiąc tak potocznie, kitu. Będziemy mogli stanowczo, w pełni sił bronić swojej wiary, wiary katolickiej, za którą oddawały swoje życie miliony błogosławionych, tysiące świętych. Mamy z kogo przykładu korzystać, więc korzystajmy. Trudno być katolikiem, ale naprawdę warto. Z Panem Bogiem, ad maiorem Dei Gloriam.
Wszystkie systemy filozoficzne mijają jak cienie, a msza po staremu się odprawia. Iż ona jedna obiecuje dalszy i nieprzerwany ciąg.